Pokażę Wam, jak poradzić sobie z blacharką, gdy nie posiadacie wymiarów. Ważne, aby zawiasy obydwa były proste. Zawiasy należy przykręcić idealnie na środku. Śruby muszą być na środku otworów. Tak samo te. Te śruby muszą być idealnie przykręcone na środku otworów. Maska również najlepiej, aby była w miarę jak najbardziej prosta. Nie może być krzywa. Następnie mierzymy sobie długość podszybia i wyznaczamy sobie jego środek. Zaznaczamy sobie kreską. Następnie mierzymy szerokość maski i wyznaczamy jej środek. Przepuszczamy sobie sznurek z obciążeniem i sznurek nam musi się spotykać ze środkiem na podszybiu. Później tak samo robimy z zaczepem przy masce. Przewieszamy sznurek z obciążeniem, który wyznacza również nam środek maski, i wtedy maskę sobie zamykamy. I tak samo robimy z belką. Również mierzymy jej długość i wyznaczamy jej środek. Tutaj jest środek belki, co do milimetra. A tu jest sznurek, który jest przywiązany do zaczepu z maski. Pokazuje nam, jak mocno podłużnica jest przesunięta w prawą stronę. Widać, jak belka mocno ucieka. Następnie, jak już przepchamy siłownikiem, musimy przepchać 3 cm poza sznurek. Po opuszczeniu siłownika kreska powinna wrócić do tego miejsca. Później, jak widzicie, ta podłużnica jest mocno skrzywiona. Ona jest do wycięcia. Znajdujemy sobie, jak już ta podłużnica będzie na tyle przepchana, że będzie belka wyznaczała idealny środek, znajdujemy sobie otwór na podłużnicy, najlepiej taki i na drugiej podłużnicy to samo, i przekątnie mierzymy sobie do zawieszenia. Sugerujemy się lewą podłużnicą i tak samo tą podłużnicę przepychamy w lewą stronę. Jak już będziemy mieli tą podłużnicę przepchaną, po prostu wycinamy ten kawałek, który się nadaje do wymiany, i wstawiamy nową część podłużnicy. I tak to wygląda.